Cześć, z tej strony Bart z kanału Tosty Team. Mam dzisiaj dla Was kolejny kalendarz adwentowy, tym razem z jedzeniem. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć z przyprawami, to znajduje się tutaj. A dzisiaj są to dżemy. Kalendarz nazywa się Bonne Maman i kosztował dwadzieścia dziewięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Do tego znajduje się w nim dwadzieścia trzy słoiczki i dwa jakieś prezenciki, więc jestem ciekawy, co to tak właściwie jest. Z tyłu na opakowaniu jest wypisane, co zawiera, ale oczywiście nigdy tego nie czytamy, tylko jak już kupujemy kalendarz, to po to, żeby go mieć. Fajny, świąteczna grafika z takimi choinkami. Na kalendarzu jest najpierw taka owijka, którą ściągamy i otwiera się jak książka. Bardzo fajna grafika, taka świąteczna, domki, choinka. Podoba mi się. Cyferki są fajnie, dobrze widoczne, więc myślę, że możemy przejść do otwarcia, ponieważ sam jestem ciekaw, co w nim jest. Są dwa prezenty, więc mam nadzieję, że będą fajne. Cześć, witajcie z bliska. Zaczynamy otwierać kalendarz. Robi się to tak o. I patrzymy, co mamy tu fajnego. Zaczynamy od jedyneczki. A co to jest? A to tak się otwiera. Uuu. Jest to dżem z czereśni, dodatkowo z cynamonem. A w okienku była jeszcze taka fajna łyżeczka. Zaraz ją otworzymy. Zobaczcie, jaka fajna chochla. Numer dwa. Hop. Jest to mały dżemik. Morela z bergamotką. Całe trzydzieści gram. Numer trzy. Hop. Jest to malina z różą. Fajne są te słoiczki. Numer cztery. Jest to dżem z mandarynek. trzydzieści gram. Numer pięć. Jest to dżem truskawkowy. Numer sześć. Jest to dżem morelowy z lawendą. Numer siedem. Jest to brzoskwinia z kwiatem jaśminu. Wszystkie słoiczki mają po trzydzieści gram. Numer osiem. Jest to konfitura malinowa. Numer dziewięć. Jest to konfitura figa i kardamon, czyli dla mnie jest na plus. Numer dziesięć.
Jest to cytrynowa marmolada. Numer jedenaście. Jest to konfitura rabarbar i truskawka. Numer dwanaście. Jest to konfitura borówka z melisą. Numer trzynaście. Jest to konfitura morela i mango. Numer czternaście. Jest to dżem hibiskus z wiśnią. Numer piętnaście. Jest to konfitura brzoskwinia z miętą. Wszystko apetycznie wygląda. Numer szesnaście. Jest to konfitura słodka pomarańcza z marakują. Numer siedemnaście. Jest to konfitura gruszka, śliwka i anyż. Ja niestety nie lubię anyżu. Numer osiemnaście. Jest to konfitura brzoskwinia z miętą. Numer dziewiętnaście. Jest to dżem truskawkowy z jakimś krzakiem. Numer dwadzieścia. Jest to konfitura mango z brzoskwinią i limetką. Okienko numer dwadzieścia jeden. Jest to malina z rumiankiem. Numer dwadzieścia dwa. Jest to wiśnia i biały bez. Numer dwadzieścia trzy. Jest to pomarańczowa marmolada z cynamonem. Zostaje nam ostatnie okienko, numer dwadzieścia cztery. Cyk. A co to za opakowanie? Jest to zawieszka na choinkę, jakby porcelanowa. Doszliśmy do końca kalendarza. Zapraszam na podsumowanie. Były zawarte dwadzieścia trzy słoiczki z różnymi dżemami i konfiturami, trzydzieści gram na sztukę. Dodatkowo dostaliśmy taką fajną łyżeczkę do tych dżemików, która idealnie pasuje do tych słoiczków.
Oraz w okienku numer dwadzieścia cztery była taka choineczka do powieszenia, więc jeżeli to sobie zrobicie, to zawsze będziecie pamiętali o tej firmie. Uważam, że to jest fajny prezent, bo można spróbować wszystkie możliwe dżemy. dwadzieścia dziewięć euro i dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Spoko. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!